Podjęta od paru dni przy udziale milicji, PIH i żołnierzy WSW wzmożona akcja przeciw spekulantom przynosi nadspodziewane wyniki. Milicja na wczorajszym targowisku tzw. Korei zatrzymała spekulantów, przeprowadziła w ich mieszkaniach przeszukania. Plon był obfity. W jednym tylko znaleziono 140 kg galaretki owocowej z najnowszą datą produkcji, wódka, papierosy, wina, a nawet odzież i zabawki. To towar, który wczoraj zarekwirowano spekulantom wartości około 200 tysięcy złotych.
200 funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej, 130 żołnierzy WSW i kilkudziesięciu kontrolerów PIH-u, Wydziału Finansowego Urzędu Miejskiego oraz Lubelskiej Spółdzielni Spożywców dokonało kontroli największego w Lublinie targowiska przy Alei Tysiąclecia. W wyniku tej kontroli zatrzymano 125 spekulantów, zarekwirowano 700 kg cukru, kilkaset półlitrowych butelek z wódką, wiele kilogramów słodyczy, konserw mięsnych łącznie z szynką, przecierów pomidorowych, kawy, środków piorących, papierosów i zapałek. Poza tym wiele rajstop, atrakcyjnych wyrobów odzieżowych. W pomieszczeniu, w którym pracuje inkasent targowiska, też były ukryte towary, m.in. butle gazowe i środki piorące. Łączna wartość zarekwirowanych towarów wyniosła kilkaset tysięcy złotych.
Czekolady, czy krajowe, czy zagraniczne, ceny się wahają od 100 do 300 zł nawet. Guma do żucia 30-50 zł. Papierosy zagraniczne, te na przykład Camel, cena oferowana do sprzedaży 200 zł. Piwo w zależności od pory dnia, godziny i osoby, która je nabywa, od 30 do 50 zł. W niedzielę, czyli wtedy, kiedy możliwości nabycia piwa są dużo mniejsze niż w dzień powszedni, cena rośnie. Tak samo z wódką. Koncentrat pomidorowy, cena 8 zł 70 groszy bodajże, cena w sprzedaży 30-40 zł. Rajstopy też w zależności od marek od 150 do 300 zł. Mydło, cena 9 zł, oficjalna tak 9, w sprzedaży 20-25 zł. Kawę sprzedawała sklepowa jednego z północno-praskich sklepów, która odbierała dzień wolny za przepracowaną wolną sobotę. Zamiast do pracy poszła na bazar i handlowała tym, czym powinna handlować w sklepie.
Jakie pan widzi metody walki ze spekulacją w tej chwili?
A niszczyć ich.
Przede wszystkim nie należy sprzedawać po kilka sztuk tego samego asortymentu towaru jednej osobie i nie pozwalać na gromadzenie.
A jakieś administracyjne metody pani widzi?
Na administracyjne, no to kolegium karno-administracyjne, ewentualnie sąd, jeżeli wchodzi w grę większa wartość towaru.
Trzeba więcej iść z ekipą i zgarnąć wszystkich do kupy i tyle. No, prosta sprawa. No.
Czyli naloty, tak? Na spekulantów.
Oczywiście, ale systematycznie, nie tam raz na 2 miesiące, tylko systematycznie, codziennie, do skutku.
Akcja prowadzona.
Więcej milicji, więcej jak wojska, niech robią co można.
Ale co?
No, wyłapywać. Najprostsza sprawa.
Karać, karać tak, żeby się nie opłacało spekulować.
Lać w mordę.
Na tych czekoladkach Nasan jest napisane, że państwo sprzedajecie to tylko na dwie kartki. Co ja mam zrobić? Ja mam jedno dziecko i kartkę, gdzie jest napisane 200 gram. Czy pani mi sprzeda to?
Proszę pana, no bardzo mi przykro, no ale tu jest pół kilograma i jest wydzielone na dwie karteczki.
A czy może pani rozpakować te czekoladki Nasan?
Nie mogę rozdzielić, bo to jest spakowane w całej okazałości.
To znaczy nie może pani tego sprzedać jednemu klientowi.
Nie mogę, na jedną kartkę nie.
A co pani mi radzi w takiej sytuacji?
No trudno, może pan się teraz o córeczkę postara. Tak po cichaczu.
Czekoladki wraz z pudełkiem kosztują 163 zł, a podzielić to na dwa to chyba nie jest takie trudne.
No nie jest trudno, no nie jest trudno, ale ja tego nie zrobię.
No, nic by się chyba nie stało, gdyby odpowiednie wydziały handlu w Warszawie i w innych miastach w kraju podjęły decyzję o rozpakowywaniu takich czekoladek. Przecież te czekoladki można rozpakować i przeważyć i sprzedać wszystkim.